Nie chcę, ale muszę. Można by rzec, cytując klasyka. Ciężko dzisiaj po tak aktywnym weekendzie. Po pracy nie udało się wyjść prosto na siłownię, tylko trzeba było się trochę przespać. Ale teraz już nabrałem siły, rowerek, kolejny <laughs> vlog zaczynający się od trasy na rowerze. Ale forma sama się nie zrobi, także trzeba jechać, zrobić swoje, wyspać się dobrze, żeby jutro znowu aktywnie. O, widać jak to chodzi. Widać, widać miasto? Widać. Godzina 22, wracam z treningu. Było fajnie. Trening dokładnie ten sam, co był robiony na pierwszym vlogu, także odnośnik w karcie. Nie będę już go tutaj wklejał ponownie. Zachęcam do obejrzenia mojego pierwszego vloga. Tam jest pokazany trening FBW, który wrzucił Seba Kot, także jeden z najlepszych nauczycieli, myślę, od których można się uczyć ćwiczeń, także warto zobaczyć jego kanał. Ja też aktualnie ćwiczę z tego planu treningowego. Zobaczymy, jakie będą efekty. I też będziecie mogli to zobaczyć na moim kanale. Czy coś się zmieni forma, czy się nie zmieni. Zjeść, spać i jutro do pracy. Wrocław nocą. Tak, to właśnie dziś ten dzień nadszedł wreszcie. Ostatnie chwile z tymi włosami w ten upalny dzień. No, we Wrocławiu ciężko umówić się aktualnie do fryzjera. Czas oczekiwania, no tak połowa września dla większości fryzjerów, także a tutaj w okolicy mojego domu odwiedziłem 5, 8 i termin na września, także na szczęście udało się znaleźć i pozbędziemy się wreszcie trochę tych włosów. Zostawić, nie zostawić to? Zobaczcie za chwilę.
I jak można zauważyć, od razu inny człowiek. Chłodniej w głowę, w ciepłe dni. Liczyłem, że fryzura trochę bardziej się zmieni. Na jakąś inwencję twórczą od pani fryzjer. No jakoś nie miała pomysłu na coś nowego, więc zostaje. Tak jak jest, skróciłem tylko boki, kucyk został, zapuszczam dalej. A co się z tego ciekawego urodzi, gdy urośnie, jeszcze nie wiemy. Ale pewnie wspólnie się o tym przekonamy, bo pełną relację będzie można zobaczyć właśnie na tym kanale. Godzina 17:40. Dopiero wychodzę z pracy. No niestety, czasami tak jest, że trzeba dłużej zostać. A jutro szykuje się też ciężki dzień, bo na obiekt jedziemy. I niestety praca musi być wykonana, bo tylko w ten dzień się da to zrobić. Więc pewnie od rana do wieczora jutro na obiekcie. Dzień jak co dzień. Ale w piąteczek do domu. W weekend trochę nad jeziorkiem się posiedzi. Będzie fajnie. I chociaż jest środa i jutro powinna być promocja mojego kanału, na którym już oglądacie te vlogi, bo to już będzie prawdopodobnie trzeci, czwarty odcinek. To jeszcze zapowiedzi kanału nawet nie mam nagranej, także... Schody. To jest duże wyzwanie. W poniedziałek robiłem nogi, dzisiaj środa, a łydki bolą tak, że no chodzę po tych schodach jak jakiś kaleka. Oj, łatwo nie jest. A dzisiaj znowu trening. No. Forma się poprawia. Idę na trening, to mogę wam zaprezentować, jak idzie się po treningu nóg w dół tym razem. No tak, każdy ruch to ból. No zaraz na treningu się rozgrzeję, rozciągnę i powinno być dobrze. Tup, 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 tup. O, ciężko. Jadę na trening, ale całe życie trzeba szukać motywacji w życiu. Dzisiaj motywacją piękna pogoda, wyrenderowany wreszcie film, koszulka z tarczą Kapitana Ameryki. No zawsze dodaje sił. Więc trening będzie ogień. Ale dzisiaj łapeczki weszły. Ojeny. Dzisiaj taki luźniejszy trening. Rąk i klaty, ale... No i barki w sumie konkretnie też. No ale... Jak to siedzi? Uuu, tak.
A spokojne wieczory razem z dziewczyną, która gra razem ze mną tam, spędzamy w grze. Ćwiczymy skilla w lolu. Akurat ja sobie teraz gram Shenem na topie, chociaż moja linia to ADC i dżungla. Ale trzeba czasami coś wybrać innego, tak dla odmiany.